Tak jak już usłyszeliśmy, dzisiaj wspominamy świętych Piotra, Pawła. Najlepsze życzenia dla wszystkich Piotrów, Pawłów. Możemy się dołączyć do modlitwy za biskupa Piotra Liberę i biskupa Szymona. W dzisiejszym dniu dużo można by było mówić o tych postaciach. To są wielkie postacie. Ja myśląc sobie o tym słowie dzisiejszym, tak nabrałem respektu, bo to można byłoby mówić i mówić, ale oszczędzę siebie i nas wszystkich, nie będę tak długo mówił. Czy o świętym Pawle można bardzo dużo. W moim sercu bardzo jest mi bliski ta postać przez ostatnie czytania z dziejów apostolskich. Bardzo się zbliżyłem do postaci świętego Pawła. Jakoś jeszcze głębiej zobaczyłem, jak jego takie podejście do Kościoła, ten jego oścień, który miał z racji prześladowań, towarzyszył mu, że z jednej strony był bardzo gorliwy, zaangażowany, a z drugiej strony tak duchowo, czy nawet psychicznie trochę cierpiał, a jednak głosił. Świetna postać. Dla każdego z nas, zobaczcie, taki świetny obraz. Nie? Że pomimo nawet takich trudów, które są bardzo nasze, subiektywne, nasze słabości, nasze załamania, można głosić Pana Boga. Wręcz należałoby głosić Pana Boga, mówić o Nim, a nie skupiać się tylko na sobie, że mi jest źle, że nie daję rady. To święty Paweł jest świętym przykładem. Ale ja dzisiaj bym się pochylił nad świętym Piotrem, którego często tutaj zahaczałem, czy to na kazaniach w tygodniu. I to nie za często mówiłem zbyt dobrze o świętym Piotrze. Mam nadzieję, że jak będzie już sąd nade mną i będzie stał z kluczami, to mnie wpuści, albo przynajmniej trochę z nim porozmawiam. Ale dzisiaj też taki obraz tego dzisiejszego czytania o świętym Piotrze, który wydaje się na pozór bardzo prostym tekstem, takim, który nic tu się nie wydarzyło. Piotr był w więzieniu i dzięki mocy Bożej z niego wyszedł. W kontekście całej, zobaczcie, czy Ewangelii, czy Słowa Bożego, zaryzykuję takie stwierdzenie, że było więcej widowiskowych cudów, chociażby wskrzeszenie młodzieńca przez Jezusa, czy uzdrowienie paralityka niewidomego, i apostołowie też uzdrawiali. Ale ten tekst mówi o Piotrze, mówi też o nas. To, że jesteśmy pomimo doświadczeń miłości Pana Boga, pomimo tego, że Pan Bóg nas kocha, jesteśmy w Kościele, cały czas te doświadczenia, o których mówię, to cały czas takie uciekanie. Jesteśmy takimi uciekinierami, pomimo tak ogromnych łask, które dostajemy. Że każdy z nas to ma. Nie bójmy się tego, takiego poczucia. Jest ono w nas, będzie i nawet święty Piotr je miał.
O czym mówię, już tłumaczę. Zobaczcie, że jest czas prześladowań w Kościele. Herod ścina świętego Jakuba, brata Jana. I dowiadujemy się z tego tekstu, że Żydom się bardzo to podobało. I do więzienia idzie Piotr. I logicznie jest tam w tekście napisane, że on będzie po święcie Przaśników wypuszczony, bo tak mówiło prawo żydowskie, że trzeba uwalniać więźniów, czy nie można by było ich raczej zabić w tym czasie. Więc niby jest powiedziane, że święty Piotr zaraz wyjdzie, ale jak się wczytamy w ten tekst, to nad nim też wisi śmierć. Będzie jak Jakub za chwilę. Można tak powiedzieć. Więc spróbuję wejść w te serce Piotra, doświadczony już i zmartwychwstaniem, i Jezusem ukrzyżowanym, i zdradą i tak dalej, tymi jego wszystkimi emocjami. I pewnie wymagalibyśmy od niego dużej dojrzałości. A co się dzieje, kiedy on już jest w więzieniu? Kiedy ma taką myśl, to chyba po mnie. Śpi. Zobaczcie jedno z takich doświadczeń ucieczki. O to mi chodziło z tym uciekinierem. Piotr po prostu śpi. I teraz, jakbyśmy to połączyli z Ewangelią, z innym fragmentem, to Piotr jeszcze gdzieś w jednym miejscu spał. Może ktoś pamięta. W ogrodzie oliwnym. Drugi raz popełnia ten sam błąd. Ten tekst jest bardzo podobny do tego tekstu, czy do tej historii, jak to Jezus był skazywany na śmierć. Też był przetrzymywany przez chwilę. Jest to zdanie, że miał go Herod wydać, a w takim dosłownym tłumaczeniu miał go wydać ludowi. Piotr niejako miałby stanąć trochę jak Jezus przed ludem, a środowisko żydowskie wiadomo, by po prostu chciało, żeby on zginął. I Piotr to przesypia. Przesypia ten moment. Przypomnij sobie takie doświadczenie twojej wiary, może jakaś bardzo dobra spowiedź, może dobrze przeżyte święta, może Pan Bóg pobłogosławił ci w twojej rodzinie, było dużo uśmiechu, może jest tobie dużo dziękczynienia, bo dużo mamy, a pomimo to przesypiamy życie duchowe.
Że przychodzi problem i przyjmujemy taką postawę zamrożenia. To Piotr, można drugą taką nazwę, że przespał albo tak, no po prostu go zmroziło. Czas leci, to się za chwilę wydarzy. Paraliż. Co ciebie paraliżuje? Co sprawia, że nie podejmujesz decyzji na przykład, albo patrzysz biernie na to, co się dzieje w twoim życiu. Że taka postawa się w nas rodzi pewnie wszystkich. Nie, to już tam tak było, to już nie grzebmy się. Nas po prostu to wewnętrznie mrozi. I teraz, co się z tym Piotrem dzieje, jeżeli chodzi o dalszą część tego tekstu, bo tu są naprawdę piękne i głębokie treści. Bo przychodzi do niego anioł. I tu w tekście jest napisane, że go trącił. Złagodzony jest ten tekst. On go po prostu bardzo mocno w bok kopnął. Już można powiedzieć z całej siły. Przepraszam za kolokwializm, nie pieścił się z Piotrem. Bo wiedział, że musi wydarzyć się to, co Pan Bóg tu zaplanował. Bo Pan Bóg chciał Piotra dalej. Chciał, żeby był głową Kościoła, że to jeszcze nie był jego czas śmierci. Zobaczcie, że my często mamy pomysł na nasz czas, czy to w domu gdzieś, czy to w kościele, mamy jakiś plan. A może Pan Bóg mówi, a to jeszcze nie teraz, a choroba bliskich. A ja bym jeszcze chciał z 2 lata, żebyś trochę poprzeżywał ze mną te cierpienie i ten krzyż, bo ty się czegoś nauczysz. Oczywiście Pan Bóg zaprasza na te drogi. Nie jest tak, że narzuca coś, ale spróbuj z tej perspektywy spojrzeć. Właśnie Pana Boga, który do Piotra posyła anioła, którego trąci, czy mocno kopie w bok, żeby go obudzić, żeby on się w końcu zorientował, że to, co się dzieje, jest od Pana Boga. Niejako można powiedzieć, że Piotr po prostu machnął ręką, powiedział: dobra, przestaję walczyć. Przypomnij sobie też te momenty z twojego życia. Kiedy przestajesz walczyć? Kiedy ci się nie chce? Kiedy odpuszczasz? Już przesądzone wszystko. Ale Pan Bóg tu nie pomoże. Pan Bóg w tym tekście ci daje nadzieję. Proś o anioła Bożego do twojego życia, żeby za przeproszeniem cię mocno kopnął, obudził. Nie bój się tego, że śpisz. My tych osób śpiących w Ewangelii też mamy dużo. Bo chociażby ta mała, mała dziewczynka, która spała, Jezus do niej ją wybudza.
Różne ma też Pan Bóg narzędzia do tego, żeby nas wybudzać z naszych letargów, z naszych snów. I jedną ostatnią rzecz już tylko chciałbym powiedzieć, że Piotr wychodzi, puszczają te kajdany, Piotr wychodzi, przechodzi przez żelazną bramę, czyli taką bramę, która była tak naprawdę jedną z takich silniejszych, nie do przejścia. Metalowe bramy były bardzo rzadkie w tamtym czasie. Paweł wręcz mu je nie otwiera. I Piotr mówi takie zdanie, przepraszam, narrator mówi takie zdanie, kiedy Piotr przyszedł do siebie. To jest to samo sformułowanie, jak w 15 rozdziale świętego Łukasza. Syn marnotrawny mówi to samo zdanie, kiedy się orientuje, żeby wrócić do swojego ojca. On też mówi tak samo. Wrócę do siebie, bo tam na mnie czeka ojciec. I zobaczcie, Piotr dopiero to mówi po całym tym wydarzeniu. Po tym, jak go anioł obudził, on myślał, że to w ogóle jest jakiś sen, jakaś jawa, nie wiedział, co się dzieje. Dopiero do niego dotarło, że on przespał to, co Pan Bóg mu przekazał, to, co Pan Bóg mu dał. Ale powiedział to zdanie, które mówi młodzieniec, czyli była w nim refleksja, że zobacz, że Pan Bóg daje ci na to przestrzeń. Nie bój się też tego przed Panem Bogiem mówić. Tak, coś się nie tak dzieje w moim życiu, ale ja chcę, Panie Jezusie, nawracać. Czy to w tej sferze, w sferze moich relacji, w sferze mojej modlitwy, w sferze mojego działania w Kościele. Nie może wszystko naraz, bo to też jest bez sensu. Ale może Pan Bóg chce dać Ci anioła, który Cię mocno szturchnie, żebyś gdzieś się obudził. To jest pytanie do każdego z nas. Gdzie chcesz się obudzić? Gdzie chcesz się obudzić? Co powinno się obudzić w Twoim sercu? Gdzie śpisz? Gdzie jesteś świętym Piotrem, który unika Pana Boga, unika śmierci, ucieka, jest zmrożony? Zostań z tymi pytaniami, zostań z postaciami świętego Piotra i świętego Pawła. Wsłuchuj się w słowo. Amen.